W tym odcinku wraca na kanał film Rolanda Emmericha, reżysera dawno tutaj niewidzianego, no ale kiedyś trzeba było do niego powrócić i sądzę, że powracam nie najgorszym wyborem, jeśli chodzi akurat o filmografię tego reżysera, bo dzisiaj będzie o moim zdaniem jego tak naprawdę drugim najlepszym filmie w całej jego filmografii, czyli o Uniwersalnym Żołnierzu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku z Jean-Claude Van Damme i z Dolphem Lundgrenem w rolach głównych. Film zaczyna się od pokazania zmagań amerykańskich żołnierzy w Wietnamie. No i właśnie w tymże Wietnamie dochodzi do konfrontacji dwóch amerykańskich żołnierzy, Andrew Scotta i Luke'a Devereaux, czyli dwóch głównych bohaterów filmu. Z bardzo prostego powodu Scott kompletnie stracił rozum, zaczął torturować i zabijać wietnamskich cywili i właśnie podczas jednej z takich egzekucji pojawił się Luke chcący go powstrzymać. W walce między sobą giną obydwaj, ale że jest to tylko prolog, to możemy przypuszczać, że ci bohaterowie w jakiś sposób powrócą do życia. No i powracają. O tym jest ten film. I tutaj wkraczamy w kompletne science fiction, bo te postaci wracają po dwudziestu pięciu latach, niejako wskrzeszone ze swojego D N A, a za tym wszystkim stoi specjalna jednostka, która działa na polecenie rządu i ta jednostka jest wykorzystywana do różnych specjalnych misji. Jest to jednostka, która składa się właśnie z uniwersalnych żołnierzy, bo tak się nazywają, stąd też i tytuł filmu. To, co będziemy obserwować w zdecydowanie przeważającej części filmu, to dalszy pojedynek między postaciami Lundgrena i Van Damma, a ten pojedynek zostanie reanimowany przez to, że podczas wydawałoby się rutynowej akcji po prostu nasi bohaterowie zaczną mieć przebłyski z czasów, kiedy byli w stu procentach ludźmi, czyli po prostu będą odzyskiwać dawną tożsamość i pamięć. I teraz już kończąc opis fabuły, zdaję sobie sprawę z tego, że ten film, jak to w przypadku filmów Emmericha, miewa momenty kiczu. Może ktoś też powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z rzynką, trochę z fabuły z Robocopa, czy w jakimś mniejszym stopniu z Terminatora. I ciężko byłoby się z tym wszystkim nie zgodzić, ale mimo wszystko według mnie ten film jednak coś dodaje od siebie. To nie jest tak, że to jest tylko kalka na kalce i mamy tutaj do czynienia z marną kopią zdecydowanie lepszych filmów. Aż tak bym tego nie ujął. To jest, tak jak powiedziałem przed chwilą, klasyczny Emmerich. Przede wszystkim stawią-, stawiający na beztroską rozrywkę. Tutaj akurat w tym przypadku z niemałą ilością, moim zdaniem, mocnych scen, mimo wszystko. Gdyby dzisiaj ten film wychodził, to sądzę, że miałby tę kategorię R, bo to trzeba mu przyznać, że przemoc jest tutaj po prostu mocno pokazana i pod tym względem z kolei ten film przypomina dwa lata wcześniejszą Pamięć absolutną Paula Verhoevena.
Jeśli chodzi o przyjemność z oglądania, ten film nie jest w ogóle dla mnie gorszy od tamtego klasyku holenderskiego reżysera. Chociaż wszystkie te charakterystyczne elementy, które wymieniłem, jak najbardziej w tym filmie są obecne. I to może na pewno niektórych odrzucić, bo ten film nie jest ani zbytnio mądry przede wszystkim, ani tu nie ma jakichś nie wiadomo jakich głębokich bohaterów, jeśli chodzi o rysy psychologiczne i tak dalej. No ale jest fun. I jest kino popcornowe. Moim zdaniem wielkie kino popcornowe właśnie ze względu na sceny, które w nim są zawarte. I ja mógłbym je tutaj wymieniać, ale najlepiej samemu zobaczyć. Po raz pierwszy albo sobie przypomnieć i do tych scen wrócić. Mi one do dzisiaj sprawiają satysfakcję. Uważam, że tutaj występują jedne z najlepszych one-linerów w kinie akcji, a już w kinie akcji science fiction to na pewno. I co jeszcze mogę dodać? No na pewno dla mnie to jest jeden z topowych filmów, w których gra Van Damme. Bez dwóch zdań. Chociaż już to zapewne wiecie, moim ulubionym jest Kickboxer i to się prawdopodobnie już nigdy nie zmieni, ale zdecydowanie Uniwersalny Żołnierz też topka tego aktora. A jeśli chodzi o Dolpha Lundgrena, uważam bardzo podobnie. A powiedziałbym nawet, że to jest najlepszy film, jaki ja oglądałem z tym aktorem. Nawet lepszy od Rockiego cztery. W tym omówieniu, jeśli używam słowa lepszy, to przede wszystkim chodzi mi o przyjemność, o fun z oglądania, o tą czystą frajdę, bo czasami tylko w takich kategoriach można porównywać filmy czysto rozrywkowe, a zarówno Rocky cztery, jak i na przykład ten film, no to jest klasyczne kino rozrywkowe, które ma po prostu odmurzyć i żeby człowiek zapomniał na jakiś czas o otaczającym go świecie. I ten film sprawdza się w takiej roli moim zdaniem bardzo, ale to bardzo dobrze. Tam, gdzie się go bronić za bardzo nie da, no to chyba jak widzicie, nawet za bardzo nie próbuję, ale w niektórych miejscach bym go pobronił. Przede wszystkim właśnie za te, no dla mnie zapadające mocno w pamięć sceny. Wymienię tutaj jednak chociażby jedną, na przykład słynna scena w restauracji, kiedy Luke już po odzyskaniu jakiejś części pamięci ze swoją towarzyszką uciekają przed resztą ekipy Uniwersalnych Żołnierzy, no i Scottem przede wszystkim. No to ta scena, kiedy postać Van Damma, dawno chyba niczego nie jedząca, ciągle zamawia, zamawia i zamawia i zamawia nowe jedzenie, jest kapitalna. Przede wszystkim ze względu na aspekt komediowy. I właśnie to zapada podczas tej sceny w pamięć. Ten film też składa się z nie najgorszych moim zdaniem elementów humorystycznych w swoim ogóle. No już nie będę mówił o finałowej walce, bo ona jest dla mnie ikoniczna swoją drogą. I to właśnie chyba jakiś element tej ostatecznej konfrontacji umieszczę tutaj na końcu tego omówienia, o ile nie odezwą się prawa autorskie.
Nie ukrywam tego, jak zresztą chyba słyszycie, że mam do tego filmu słabość i to jest fakt, bo mam, ale też tak jak już powiedziałem, nie, nie zauważam no, tych ewidentnych luk, które ten film ma. I zarówno jeśli chodzi o konwencję i sprawy naokoło niej. Także jeśli wy nie lubicie tego filmu jak ja, no to to nie jest nic dla mnie zaskakującego. To jest naturalne. Ale ja zawsze, kiedy chcę się odmurzyć i troszeczkę przypomnieć sobie, jak jeszcze bardziej jarałem się tym filmem za dzieciaka, to sobie go włączam. I dalej mimo wszystko w jakiś podobny sposób, tak jak wtedy, na mnie działa. Także ja tego filmu nie mogę nie lubić. To tyle w tym odcinku. Sądzę, że następny pojawi się w okolicach poniedziałku, a więc do tego następnego razu. Cześć!